Hejka, z tej strony Nagral. Elfy to jedna z najpopularniejszych ras fantasy. Dzięki swojemu słodkiemu wyglądowi i wyrafinowanej postawie te długowieczne rasy dodają głębi każdej opowieści fantasy. Co więcej, wiele elfów jest najpotężniejszymi istotami, z którymi reszta poszukiwaczy przygód musi się liczyć. Posiadają wiele przydatnych umiejętności, takich jak szermierka, łucznictwo, leczenie i korzystanie z magii, co sprawia, że są zarówno wszechstronne, fascynujące, jak i silne. I bla bla bla. Tak naprawdę uwielbiam elfy i tylko dlatego robię ten film. A no i zanim powiesz, że elfy to P-word, to spokojnie, JoJo niby też, a jednak najbardziej męskie jednostki 20 IQ z baseballem w ręce i koszulką do bicia żony jakoś je oglądają, więc przełknij tabletkę goryczy i przynajmniej obejrz ten film do końca. Dzisiaj przedstawię wam 5 najsilniejszych elfów, które widziałem w animcach. Standardowo spoilery w opisie, zapraszam do oglądania. Licht był przywódcą plemienia elfów i właścicielem grimoiru z czterolistną kończyną. On i jego plemię zostali niestety wyrżnięci przez ludzi, którzy byli zazdrośni, że elfy są potężniejsze od nich. Przed tym niszczycielskim wydarzeniem Licht był mistrzem szermierki o ogromnej magicznej mocy. Był kochany przez manę i mógł czerpać z niej niewyobrażalną moc. Był w stanie używać miecza, wzmocnienia oraz zakazanej magii, co czyniło go niemal niepowstrzymanym magiem. No cóż, być może w dalszym ciągu by żył po tych setkach lat, gdyby jednak nie zaufał ludzkiej rasie. Ryuu jest kelnerką w dobrze znanym pubie odwiedzanym przez poszukiwaczy przygód, a także członkiem rodziny Astrea. Niestety wielu członków tej rodziny zostało zamordowanych, dlatego Ryuu nie jest już aktywnym poszukiwaczem przygód. Przed tym wydarzeniem Ryuu została przeszkolona, by strzec świętego drzewa, co oznaczało, że musiała stać się wykwalifikowaną wojowniczką zarówno w mieczu, jak i łuku. Potrafi również używać ofensywnej magii, która przywołuje zielony gwiezdny pył atakujący jej wrogów oraz formy magii, która pozwala jej leczyć rany i przywracać komuś wytrzymałość. Yunde, znana również jako łucznik wysokich elfów, przeżyła 2000 lat. Jak sugeruje jej imię, jej umiejętności polegają na łucznictwie. Nie tylko ma niesamowitą celność, ale również wystrzelone przez nią strzały mają zakrzywiony tor lotu. Ponadto potrafi również wystrzelić kilka strzał naraz. Jej zwinność i zdolności słyszenia, a także umiejętności wykrywania pułapek są niesamowicie wysokie. Jest także zadziorna i pyskata, co jest mocno eksponowane, gdy wypije odpowiednią ilość alkoholu. Zdecydowanie jest to postać, z którą lepiej nie zadzierać. Jest to przykład trochę na wyrost, ponieważ Emilia jest pół człowiekiem i pół elfem. Posiada rzadką umiejętność zawierania kontraktów z duchami, co pozwala jej korzystać z ich pomocy przy przyzwaniu. Ta umiejętność może być użyta zarówno ofensywnie, jak i defensywnie.
Ponadto potrafi również używać magii i ma niezwykle dużą ilość many przepływającej przez jej ciało, co czyni ją potężną i zabójczą. Chociaż jest to postać z osobowością Beksy i stara się nie krzywdzić innych osób, to gdy ktoś mocno zajdzie jej za skórę, może spotkać się z ostrym sprzeciwem. Dodatkowo Emilia posiada magię leczenia, przez co jest potężnym wsparciem dla swoich sojuszników. Fiora to zadziorna mroczna elfka i jedna z bliźniaczych strażniczek szóstego piętra wielkiego grobowca Nazarika, nadzorowanego przez Albedo. Oznacza to, że jest równie zdolna do dźgania przeciwnika sztyletem, jak i obrzucania go ciętymi ripostami. Jest bardzo niewiele umiejętności, których Fiora nie opanowała, w dodatku jest osobą, która idealnie wkomponowuje się do drużyny. Jest szybka i niesamowicie wyszkolona w strzelaniu z łuku, kamuflażu i celowaniu. Potrafi nawet oswajać i kontrolować bestie. Chociaż jest dość mała, to dzięki swoim umiejętnościom jest dość potężna. Tia, taka gra słów. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że w komentarzach będzie miła atmosfera, zero obrażania elfów, bo jak nie, to ładuję was w karocę z biletem w jedną stronę na Syberię i sam zaprowadzę porządek. <laughs> A tak serio to wyjebongo co kto lubi, ale jak macie jakieś przykłady innych elfów z animców, to możecie podrzucić w komentarzu. Dzięki za oglądanie i do następnego, hejka!